Czy budzisz się rano i czujesz, że twoje ciało już nie reaguje tak jak kiedyś? Czy tracisz pewność siebie w sypialni? Czy myślisz, że to koniec twojej męskości? To nie jest normalne. I nie musisz z tym żyć. Tysiące polskich mężczyzn po 50 codziennie borykają się z tym problemem w milczeniu. Wstydzą się rozmawiać o tym z żoną. Unikają lekarzy. A każdy dzień, który mija, sprawia, że sytuacja staje się coraz gorsza. Ale dzisiaj dowiesz się o jednej prostej technice, która może całkowicie zmienić Twoją sytuację. Bez leków. Bez operacji. Bez wydawania fortuny. To zabiera tylko jedną minutę dziennie. Nazywam się dr Monika Wójcik. Specjalizuję się w urologii z ponad 20-letnim doświadczeniem klinicznym. Przez te wszystkie lata przyjęłam tysiące polskich mężczyzn, którzy przyszli do mnie zrezygnowani, zawstydzeni, przekonani, że ich męskość już nigdy nie wróci. I wiesz co? Większość z nich się myliła. Jeśli to, co mówię, rezonuje z tobą, zostaw łapkę w górę. To pomoże innym mężczyznom w Polsce znaleźć ten materiał. Bo ten problem dotyka znacznie więcej osób, niż myślisz. Zanim pokażę Ci dokładnie, jak stymulować to konkretne miejsce, muszę Ci wyjaśnić, dlaczego w ogóle tracisz potencję. Bo bez zrozumienia przyczyny nigdy nie rozwieszysz problemu na dłuższą metę. Widzisz, Twoje ciało to niezwykle precyzyjny system. Erekcja nie dzieje się przypadkowo. To złożony proces, w który zaangażowane są naczynia krwionośne, nerwy, hormony i psychika. Kiedy jesteś młodszy, wszystko działa jak dobrze naoliwiona maszyna. Ale z wiekiem, szczególnie po 50, zaczynają się problemy. Najczęstsze przyczyny. Po pierwsze, zła cyrkulacja krwi. Twoje naczynia krwionośne stają się mniej elastyczne. Krew nie dociera tam, gdzie powinna. Po drugie, spadek testosteronu. Ten hormon zaczyna naturalnie maleć po 40 roku życia. Po trzecie, stres i napięcie psychiczne. Polska rzeczywistość, problemy z emeryturą, zmartwienia rodzinne, wszystko to wpływa na twoje libido. Według najnowszych badań ponad 60% polskich mężczyzn po 60 doświadcza problemów z erekcją. 60%!
To więcej niż połowa. Ale wiesz, co jest najgorsze? Tylko 10% z nich szuka pomocy. Reszta cierpi w milczeniu. A milczenie jest najgorszą rzeczą, jaką możesz zrobić. Bo problemy z potencją to nie tylko kwestia seksu. To sygnał ostrzegawczy od twojego ciała. To może oznaczać problemy z sercem, cukrzycę, nadciśnienie. Lekarze wyjaśniają, że penis jest jak barometr twojego zdrowia. Jeśli tam nie dociera krew, to prawdopodobnie masz problemy z krążeniem w całym ciele. Im dłużej czekasz, tym gorzej. To nie jest coś, co samo przejdzie. Przeciwnie. Z każdym miesiącem sytuacja się pogarsza. Twoje naczynia stają się bardziej sztywne. Twoje hormony spadają jeszcze niżej. Twoja psychika cierpi coraz bardziej. Ale jest nadzieja. I dlatego właśnie tu jesteś. Teraz pokażę Ci pierwszą technikę, która jest najbardziej dostępna i możesz zacząć ją stosować już dziś wieczorem. To technika stymulacji punktu Hui-Yin. W medycynie chińskiej znany od tysięcy lat. W urologii zachodniej dopiero niedawno zaczęliśmy rozumieć, dlaczego działa. Ten punkt znajduje się między Twoimi jądrami a odbytem. To miejsce, gdzie spotykają się kluczowe nerwy odpowiedzialne za erekcję. Nazywamy to krocze. I stymulacja tego obszaru może całkowicie odmienić Twoje życie seksualne. Dlaczego to działa? Z medycznego punktu widzenia, kiedy stymulujemy ten punkt, aktywujemy nerwy płciowe. Zwiększamy przepływ krwi do okolic miednicy. Wzmacniamy mięśnie dna miednicy, które są kluczowe dla utrzymania erekcji. To jak trening siłowy, ale dla Twojej potencji. Pamiętam pacjenta, 70-letniego pana Andrzeja z Krakowa, który przyszedł do mnie całkowicie zrezygnowany. Nie miał erekcji od 3 lat. Myślał, że to koniec. Pokazałam mu tę technikę. Po 2 tygodniach regularnej stymulacji zauważył pierwszą poprawę. Po miesiącu wrócił do mnie ze łzami w oczach. Powiedział, że czuje się jak nowy człowiek. Jak dokładnie to robić? Za chwilę dokładnie wytłumaczę, ale najpierw muszę Ci pokazać, jak to połączyć z odpowiednim odżywianiem. Bo stymulacja punktu to dopiero początek. Twoje ciało potrzebuje odpowiednich składników, aby móc odpowiednio reagować. Bez nich nawet najlepsza stymulacja nie da pełnych efektów. Teraz przedstawię Ci protokół polski. Przepis domowy, który łączy tradycyjne polskie produkty z nowoczesną wiedzą urologiczną.
Protokół polski na potencję. Składniki. Pierwszy składnik – buraki. Tak, zwykłe buraki, które kupisz na każdym polskim targu. Buraki zawierają azotany, które twoje ciało przekształca w tlenek azotu. A tlenek azotu to najważniejsza substancja dla erekcji. Rozszerza naczynia krwionośne i pozwala krwi swobodnie płynąć do penisa. Drugi składnik – czosnek. 2 ząbki dziennie. Czosnek od wieków znany jest w polskiej medycynie ludowej jako afrodyzjak. I nauka to potwierdza. Czosnek poprawia elastyczność naczyń krwionośnych i obniża ciśnienie. Twoje serce pracuje lepiej, krew płynie swobodniej. Trzeci składnik – orzechy włoskie. Garść dziennie. Zawierają L-argininę, aminokwas, który również przekształca się w tlenek azotu. Plus zdrowe tłuszcze omega-3, które wspierają produkcję testosteronu. Przygotowanie. Rano, na pusty żołądek, wypij szklankę świeżo wyciśniętego soku z buraka. Możesz dodać pół jabłka, żeby było łagodniejsze w smaku. Do śniadania zjedz garść orzechów włoskich. Wieczorem, z kolacją, zjedz 2 świeże ząbki czosnku. Możesz je pokroić i dodać do kanapki z ciemnym chlebem. Sposób użycia. Stosuj ten protokół codziennie przez co najmniej 4 tygodnie. Ale pamiętaj, to nie zadziała z dnia na dzień. Twoje ciało potrzebuje czasu, aby zregenerować naczynia i przywrócić właściwe funkcjonowanie. A teraz wracamy do stymulacji punktu Hui-Yin. Obiecałem Ci dokładną instrukcję. Jak stymulować punkt Hui-Yin krok po kroku. Najpierw znajdź odpowiednie miejsce. Usiądź wygodnie. Umieść 2 palce między jądrami a odbytem. Poczujesz małe zagłębienie. To właśnie ten punkt. Zaczynaj delikatnie. Nie musisz wciskać mocno. Delikatny, rytmiczny nacisk. 10 sekund nacisku, 5 sekund przerwy. Powtarzaj przez 1 minutę. Najlepszy moment. Rano, zaraz po przebudzeniu. Twój organizm jest wtedy najbardziej zrelaksowany. Poziom testosteronu jest najwyższy rano. To idealny czas. Możesz to robić siedząc na krawędzi łóżka. Możesz to robić w łazience, zanim weźmiesz prysznic. Nikt nie musi wiedzieć. To twoja prywatna rutyna. Ale to nie wszystko. To dopiero pierwsza warstwa. Jeśli chcesz naprawdę głębokich rezultatów, musisz połączyć stymulację z odpowiednimi ćwiczeniami.
I tutaj przechodzimy do drugiej techniki, która jest znacznie potężniejsza. Mowa o ćwiczeniach Kegla dla mężczyzn. Wiem, wiem, większość facetów myśli, że Kegel to coś tylko dla kobiet. Nic bardziej mylnego. Twoje mięśnie dna miednicy są kluczowe dla twardej i długotrwałej erekcji. Bez silnych mięśni, nawet jeśli krew dociera do penisa, nie jesteś w stanie utrzymać erekcji. Te mięśnie działają jak zaciśnięta pięść, która zatrzymuje krew w członku. Z wiekiem te mięśnie słabną. Tracą elastyczność. I dlatego nawet jeśli czujesz podniecenie, twoje ciało nie jest w stanie podołać. Badania wskazują, że regularne ćwiczenia Kegla mogą poprawić jakość erekcji nawet o 70%. 70%! To więcej niż niektóre leki i bez żadnych skutków ubocznych. Jak robić ćwiczenia Kegla? To bardzo proste. Przypomnij sobie uczucie, kiedy próbujesz zatrzymać strumień moczu w trakcie sikania. Te właśnie mięśnie musisz napinać. Zaciśnij. Trzymaj przez 5 sekund. Rozluźnij. Powtórz 10 razy. 3 serie dziennie. Możesz to robić dosłownie wszędzie. W autobusie, w kolejce do kasy w Biedronce, siedząc na kanapie przed telewizorem. Nikt nie zauważy. To twoja tajna broń. Jeśli to ma dla ciebie sens, zostaw łapkę w górę. To naprawdę pomaga innym polskim mężczyznom znaleźć ten materiał. Wróćmy teraz do tego, o czym rozmawialiśmy na początku. Powiedziałam, że problemy z potencją to nie tylko kwestia seksu. To sygnał od twojego ciała, że coś nie gra z twoim krążeniem. I dlatego musisz wziąć to poważnie. Jeśli ignorujesz problemy z erekcją, ryzykujesz znacznie poważniejsze konsekwencje. Zawał serca, udar mózgu, cukrzyca. To nie są żarty. Lekarze wyjaśniają, że zaburzenia erekcji często pojawiają się 3 do 5 lat przed poważnym incydentem sercowym. Twoje ciało próbuje ci coś powiedzieć. Nie ignoruj tego komunikatu. Ale wracając do rozwiązań. Teraz pokażę ci trzecią i najpotężniejszą technikę. To połączenie wszystkiego, czego się już nauczyłeś, z dodatkiem jednego kluczowego elementu – zimnych kąpieli. Tak, dobrze słyszysz. Zimna woda. Wiem, że polska zima jest wyjątkowo surowa. I może wydawać ci się szalone, żeby specjalnie wystawiać ciało na zimno. Ale zaufaj mi. To działa.
Kiedy temperatura spadają, twoje naczynia krwionośne kurczą się, a potem gwałtownie się rozszerzają. To jest jak trening interwałowy dla twoich naczyń. Zwiększa ich elastyczność. Poprawia krążenie. I co najważniejsze, stymuluje produkcję testosteronu. Badania wskazują, że regularna ekspozycja na zimno może zwiększyć poziom testosteronu nawet o 20%. A wyższy testosteron to silniejsze libido i lepsza erekcja. Jak to robić bezpiecznie? Nie musisz od razu wskoczyć do lodowatej wody. Zacznij stopniowo. Pod koniec codziennego prysznica zmień wodę na zimną. Tylko na 30 sekund. Skup strumień wody na dolnej części brzucha i okolicach pachwin. Pierwsze dni będą trudne. Twoje ciało będzie protestować. Ale po tygodniu zaczniesz czuć różnicę. Więcej energii. Lepsze samopoczucie. I tak, lepsza potencja. Pamiętam innego pacjenta, pana Marka z Poznania, 60-letni mężczyzna, który łączył wszystkie trzy techniki. Stymulacja punktu Huiyin rano. Ćwiczenia Kegla 3 razy dziennie. Zimny prysznic wieczorem. Plus protokół żywieniowy, buraki, czosnek, orzechy. Po 2 miesiącach przyszedł na kontrolę. Powiedział, że nie tylko wróciła mu potencja, ale czuje się młodszy o 20 lat. Ma więcej energii. Lepiej śpi. Jego żona zauważyła zmiany i ich związek się poprawił. To jest siła kompleksowego podejścia. Nie ma jednej magicznej pigułki. Ale jest system, który działa, jeśli się go trzymasz. Napisz w komentarzach, czy już stosowałeś którąś z tych technik? Podziel się swoim doświadczeniem. Twoja historia może pomóc innemu mężczyźnie, który teraz się waha. Teraz chcę Ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Wszystko, co do tej pory pokazałam, to techniki fizyczne. Ale jest jeszcze jeden element, o którym większość mężczyzn zapomina. Element psychiczny. Stres, lęk, presja, wszystko to zabija Twoją potencję szybciej niż jakikolwiek problem fizyczny. Twój umysł jest Twoim największym organem seksualnym. Jeśli Twoja głowa nie jest w odpowiednim miejscu, Twoje ciało nie zareaguje, nieważne ile robisz ćwiczeń. I tutaj w Polsce mamy szczególny problem. Polscy mężczyźni są wychowywani w kulturze milczenia. Nie mówimy o uczuciach. Nie mówimy o problemach. Zamykamy wszystko w sobie. A to powoli nas zabija.
Jeśli masz problemy z potencją, musisz o tym porozmawiać. Z żoną. Z lekarzem. Z kimś, komu ufasz. Bo noszenie tego ciężaru w samotności tylko pogarsza sytuację. Jedna z moich pacjentek, żona 70-letniego mężczyzny, powiedziała mi ze łzami w oczach: Pani doktor, myślałam, że on mnie już nie kocha. Przestał mnie dotykać. Unikał bliskości. Dopiero po 2 latach dowiedziałam się, że to nie chodzi o mnie. On się wstydził, bo nie mógł utrzymać erekcji. Widzisz, milczenie niszczy związki. Komunikacja je ratuje. Dlatego jeśli masz partnerkę, usiądźcie razem. Porozmawiajcie szczerze. Powiedz jej, co się dzieje. Daj jej szansę, żeby cię wesprzeć. Większość kobiet jest znacznie bardziej wyrozumiała, niż myślisz. A jeśli jesteś sam, nie martw się. Te techniki działają niezależnie od tego, czy jesteś w związku. Poprawa potencji to nie tylko kwestia seksu. To kwestia pewności siebie, energii życiowej, radości z bycia mężczyzną. Zasługujesz na lepsze życie. Zasługujesz na to, żeby czuć się silny, pewny siebie, pełen wigoru. Niezależnie od wieku. Jeśli chcesz dostęp do ekskluzywnych treści, głębszych przepisów i spersonalizowanych porad, dołącz do członków naszego kanału. Tam dzielę się jeszcze dokładniejszymi protokołami, odpowiadam na pytania i prowadzę członków przez cały proces krok po kroku. Ale nawet jeśli nie dołączysz, wszystko, co pokazałam Ci dzisiaj, jest wystarczające, żeby zacząć. Wystarczające, żeby zobaczyć pierwsze rezultaty w ciągu 2 do 4 tygodni. Podsumujmy wszystko, czego się dziś nauczyłeś. Technika pierwsza. Stymulacja punktu Hui Yin. 1 minutę dziennie, rano, zaraz po przebudzeniu. Delikatny nacisk między jądrami a odbytem. Technika druga. Ćwiczenia Kegla. 3 serie po 10 powtórzeń dziennie. Zaciśnij, trzymaj 5 sekund, rozluźnij. Technika trzecia. Zimne prysznice. 30 sekund zimnej wody na koniec codziennego prysznica. Skup strumień na dolnej części brzucha. Protokół żywieniowy. Sok z buraka rano. Garść orzechów włoskich na śniadanie. 2 ząbki czosnku wieczorem.
To są Twoje 4 filary. Stosuj je regularnie przez minimum 4 tygodnie. Nie oczekuj cudów z dnia na dzień. Twoje ciało potrzebuje czasu. Ale jeśli będziesz konsekwentny, rezultaty przyjdą. I pamiętaj, każdy dzień liczy się. Każdy dzień, kiedy stosujesz te techniki, to dzień, kiedy Twoje ciało się regeneruje. Twoje naczynia stają się bardziej elastyczne. Twoje hormony się równoważą. Twoja pewność siebie rośnie. Możesz to zmienić od dziś. Możesz odzyskać swoją męskość. Możesz znowu poczuć się jak prawdziwy mężczyzna. To nie jest koniec. To jest początek Twojej transformacji. Jeśli ten materiał otworzył Ci oczy, polub ten film. Jeśli znasz innego mężczyznę, który potrzebuje tej wiedzy, podziel się tym filmem. Może właśnie uratuje jego związek. Może właśnie przywróci mu radość życia. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Regularnie publikuję nowe filmy o zdrowiu mężczyzn, problemach urologicznych i sposobach na lepsze życie po 50. Twoje zdrowie jest najcenniejsze, co masz. Dbaj o nie. Walcz o nie. Nie poddawaj się. Jeśli podobał Ci się ten film, jestem pewna, że spodoba Ci się także ten, który pojawia się teraz na Twoim ekranie. Przygotowałam go specjalnie dla subskrybentów tego kanału. Tam pokazuję jeszcze więcej technik na poprawę męskiego zdrowia. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Dbaj o siebie.